Jo, cześć, siemano, witam was w kolejnym odcinku z Hollow Mine, tym razem wersja zero pięć. Ehm, grałem sobie oczywiście poza, em, poza nagrywaniem, odblokowaliśmy czarodzieja e, oraz zostały dodane również nowe e, postacie, oczywiście wszystko jest do odblokowania. Amazonkę też mieliśmy, Krasnolud został dodany, wysadź w powietrze dwanaście wrogich wieżyczek. Mistrz budownictwa i użytkownik topora, specjalizuje się w rozbijaniu wrogów toporem i tworzeniu wież, co jest mega fajne. Eee, oraz mamy jeszcze Łotrzyka, czyli mistrz skradania się plus, wiecie, szybkie ataki, eee, szybkie ataki, podejrzewam, że dosyć szybki movement speed oraz unik, nie? A na razie zagramy sobie czarodziejem, którego właśnie odblokowałem. I czarodziej ma podwójny atak magiczny, czary strzelają, o, ta zdolność pojawia się do wyboru po uzyskaniu pierwszego poziomu. No to by było fajne, bo to jest naprawdę mocne. Zwój ognisty, kill off, bomba, brzemię Welsa, czyli podobnie jak reszta. Ale fajne jest to, że teraz mamy jakby opcję zawsze do wyboru, e, znaczy nie opcję do wyboru, ale że mamy zawsze pokazane, co powiedzmy pojawi się po pierwszym poziomie. No dobra, to zaczynajmy magiem. Zaczynajmy magiem. E, nadal jest to demo, więc Boruta to jest maksymalny boss, jaki możemy dobić. Ale sama trudność pozostaje też ekstra. E, dobra, to jest tak, weszło parę upgrade'ów oczywiście. Mm, więcej opisów. Sobie zniszczmy, okej. Okay. Dobra. To nie jestem pewien, jak wygląda w sumie, czy zwój da się naprawić, czy nie. Ale to zobaczymy później. No niestety tu muszę na te grubasy uważać. One kurna strasznie... Okej, git git. A! No i niestety już dostaliśmy. Powinno to się wydarzyć. Muszę uważać też, bo wytrzymałość schodzi również, jak nie trafimy tym zaklęciem, nie? Dobra, co my tu mamy? Zamrażanie, duchowy guru, maksymalna stamina, stamina, szybkość ruchu, szansa na zamrożenie. A średnio mnie coś z tego interesuje. Rolujemy. Mędrzec magii trzy. O, to jest fajne. piętnaście obrażeń z zaklęć. I to sobie weźmiemy. Dobra, może również... O co dostaliśmy? Mikstura zręczności, nie. Jakbyśmy dostali miksturę magii, to by było ekstra. Dobra. Możemy pokopać. O, jak widzicie, teraz już się nie wyświetla napis na górze, że nie można się przebić, tylko po prostu mamy takie znaczniki. O wiele przyjemniejsze do oka i o wiele mniej inwazyjne, mi się wydaje. I teraz tak, mamy opcję spokoju z chestami, albo mamy opcję walki. Jeszcze fajna rzecz jest to, że możemy szczegóły pokoju sobie zobaczyć. Mm, gdzie mamy modyfikatory pokoju oraz e, automatyczne na przykład zbieranie łupów jest włączone, kara za automatyczne łupy jest wyłączona. Automatyczne łupy podejrzewam, że chodzi o to, że pod koniec samej, Pod koniec, pod koniec pokoju po prostu się nam wszystko to zbiera i jeżeli jest kara, no to wiadomo, może być tak, żeby jest tego mniej. Pójdziemy sobie po skrzyneczki, bo kurczę, bardzo chcę, żeby... E, bardzo bym chciał, wiecie co, wylosować? E, diaksy generalnie pozbierać i jakbym diaksy pozbierał, to byśmy mogli Amazonkę odblokować. Bo muszę zrobić chyba dwie diamentowe włócznie, coś takiego. Muszę uważać, żeby nie kliknąć F-ki przy tych... Um... O, co to? Bardzo, okej. Um, żeby nie kliknąć F-ki przy tych właśnie, kurczę, signach. Jak otwieram skrzynki, ale dobrze, samym kopnięciem jakby otwieramy skrzynki. Ciekawy jestem, czy tu gdzieś są jakieś secret roomy, jak ja wcześniej znalazłem, ale chyba nie. Wcześniej do secret rooma było takie po prostu przejście, to w sumie jakby było te, tutaj przejście, to bym nie zauważył. Więc to przejście musi być chyba tylko z tej strony, nie? No ale tu mam wszystko rozkopane. No tutaj też dalej nie dam rady. Okej, mm, zobaczmy sobie ekwipunek. Ekwipunek też się zmienił, teraz po prawej możemy sobie ekwipować na przykład armor. Eee, a nie, to jest miejsce na założoną broń. Tak? Nie. Chyba opisy muszą być zaktualizowane. Ta. No ale tu widzimy, że to jest raczej jakiś naszyjnik. Ewentualnie armor. Eee, tu bym obstawiał, że są dwa ringi. Możemy to brzemię Walesa ewentualnie założyć, ale tego nie polecam, bo już raz spróbowałem i mi total, totalnie nie popłaciło. Dobra, to teraz tak, idziemy na walkę, a jeszcze możemy polosować itemy, właśnie. Może diaksy mi jakieś wypadną. O! Super. Jeszcze jednego diaksa potrzebuję, chyba do zrobienia włóczni diamentowej. Z tego co pamiętam. No i teraz tak, to jest zwykła walka, a to jest chyba arenka, ale wolę iść na zwykłą walkę, powiem szczerze. E, dobra, widzimy, gdzie się przeciwnicy zrespią. No nie! Najgorsze jest to, że on strasznie... Ten, ten cast, mimo wszystko, trwa sporo. Oj, dostaliśmy damage, zapomniałem, że on kurna wybucha. Dobra, tego łucznika bym chętnie uwalił pierwszego. Dobra, nice. No i ten grubas zaraz się podzieli w więcej. Okej. Oj, jeden przeciwnik nam się zbugował w ścianie. Dobra. E, dajmy sobie na piąteczkę. Pokopmy w tym czasie. Żelazko, ok. Żelazko jest do upgrade'u broni, ale nie wiem, jak wyglądają upgrade'y czarów, o ile się w ogóle da. Dobra, na razie sobie pokopię, skoro on jest tak pobugowany. A co? Okej, wungiel, wungiel, wungiel. Szukamy roślin leczniczych, bo potki na H P to jest coś, co e, naprawdę ma duże value. Oczywiście pod shiftem sobie daszujemy. Ziele lecznicze to jest właśnie to, czego szukamy. Ile mamy ziół leczniczych? Bo są potrzebne, jeszcze jednego potrzebuję, bo są potrzebne trzy, żeby zrobić podstawową potkę na H P. No dobra, teraz trzeba rozbić... O nie! Aha. <laughs> Okej. Nie! Nie mogę go uderzyć. O! <laughs> No dobra, wersja demo, nie? Jeszcze spróbujemy toporem ewentualnie. Ale nie mogę, muszę kilofem.
E, w coś takiego jest wprowadzone w Isaacu generalnie, jeżeli okaże się, że na przykład, y, nie wiem, czy znacie The Binding of Isaac, jeżeli nie, to w każdym razie gierka podobna do tego, ale jeżeli nie mamy na przykład zasięgu do wroga i przez jakiś czas nie jesteśmy w stanie go w ogóle zaatakować, ani nic z tym zrobić, bo na przykład czasami jest potrzebne latanie, a nasza postać nie ma, nie ma latania albo nie może latać, mm, to po jakimś czasie po prostu przeciwnicy umierają. Tam chyba jest timer, e, nie pamiętam dokładnie, ale chyba z minutę. Jak się w ogóle nic nie dzieje w roomie, to wtedy wszyscy przeciwnicy umierają, nie? To jest, to jest fajna rzecz. Em, to jest fajna rzecz, jeżeli faktycznie jest zestakowane coś. Dobra, o, podwójny atak magiczny i to jest to... fa- i- no i- O, to też jest ekstra. Kurde, podwójny atak magiczny jest super i nieniszczący się też jest super, ale wybierzemy podwójny atak magiczny. E, dobra, ja jeszcze zaklęć mam sporo. Mam, mamy tu heala, po heala pójdziemy. I ostatnio właśnie tutaj znalazłem secret room, nie? O ile mnie pamięć nie myli. Nie, ej, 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 bo mi się kilof zaraz rozwali. Yy. Nie! Pierwszy raz mi się rozwalił kilof. Dosłownie. Dobra, może jakieś ziele lecznicze, halo? Okej, idziemy dalej. A, tu już bosik. No dobrze, zobaczmy, jak podwójne zaklęcia działają. Yy, fajne, dwa firebole. E, no kozacko. Tylko no, stamina nas ogranicza, nie? Ale dobra, git jest. Damage, jeszcze podpalenie jest nieziemskie. Co prawda dużo już schodzi tej. Trzeba będzie rozkminić, jak to naprawić. Bo na, na tego bossa wystarczy, ale... Pięknie. Dojście do Boruty to już będzie... O, zwój ognisty kolejny. Okej, super. Dobra, to mi się podoba. Czyli jak się jeden skończy, to będę miał drugi. Ło! Zwój z nagrodą. Dobra. Strzelec, piromanta, mistrz biegania. E, przerolujmy. Mm, mędrzec magii trzy. Bierzemy. Zwój mroźnej kuli oraz zwój ognisty kolejny. Dobra, to jest fajne. Przywoływacz... Co to jest? Przywoływacz płomieni Swarożyca, mi- uniwersalna broń ze średnim z... O, sto dwadzieścia obrażeń, ty! Jaki to jest... br- Ej, co to jest? Ja to chcę. Nie wiem, ale jest, ale jest mega dobre, nie? O, tu jest kolejny zwój ognisty, ale też mam jakoś mało. Dziwne, nie wiem, co tu się zadziało. Wygląda, jakby zduplikowało mi item. Tak trochę. A to... Jaki kozacki ten miecz, jaki szybki. Ej, super. No dobra, jakaś legendarka mi dropła. Fajne. Zawsze niszczę te barrelsy, jestem przyzwyczajony z gierek, że czasami może z tego coś dropnąć, nie? Chociaż tutaj widzę, że raczej nic, nic z tego nam nie dropnie. E, dobra, rozmawiaj, kup. Czy ty masz na przykład kill off? dwieście monet! Co to takie drogie? Kolego.
Oj, oj, oj. E, teraz tak, włócznie, żeby zrobić. Czyli potrzebuję dwieście i dziesięć, ale też na... Kurde, musiałbym to sprzedać. Plus mogę w sumie bombę opylić, bo z bomby i tak nie korzystam. dziesięć monet. Dobra. Dawaj jeszcze to. Teraz tak, dwa, dwa diaksy. Dwa diaksy włócz, włócznie mogę zrobić na diaksach. A zobaczmy, czy mogę zupgrade'ować ten, ten broken item, ten, ten, ten mega O P. Ty. Można wytworzyć. O, halo. A, jest niby, że można wytworzyć. Okej, czyli to rozumiem, że będzie coś do poprawy pewnie, bo jest można wytworzyć, ale jest tylko anuluj. Czyli to jest jakiś maksymalny upgrade. Dobra. Stwórz. E, nie, żeby stworzyć potrzebuję tak. E, jeszcze coś muszę sprawdzić, bo to teraz tak. Jak to bym chciał nawet kupić, e, w sumie miksturę na zdrowie. To jest pięć monet, ale muszę jeszcze pustą fiolkę na to kupić. A tak to mogę spróbować. E, dobra, kup. E, miedziana włócznia, schemat. Okej. Teraz tak. E, nie, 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 nie. Nie chcemy tego. Musimy podejść do kowadła. Dobra, stwórz. Włócznie. Nie można wytworzyć. Miedzi i drewna mi brakuje, no bez jaj. Niepotrzebnie to kupiłem. No dobra, sprzedajmy to. Ej, nie klikaj tych diamentów. Kurde, a gdzie mogę jakoś... Kociołek. Kociołek jest chyba, żeby stworzyć miksturę. Okej, a kulka? Bo ja nigdy kulki nie używałem, wiecie? A, okej. I tu sobie mogę trzydzieści... Ej! Ty, to kula mrozu jest o wiele lepsza. No dwadzieścia procent na zamrożenie, ale pięć procent więcej depsa. A upgrade co potrzeba? O! Ty! Super. czterdzieści pięć osiemdziesiąt pięć to skacze, jeden cztery szybkości. Dobra. A jak wygląda z, z, tą, z tym? Szansa na podpalenie pięćdziesiąt procent, ale do podpalenia jakoś tak, nie wiem, nie czuję, żeby to robiło jakoś dużo depsa, natomiast zamrożenie da mi mega, mega fajną opcję na te roomy, kiedy będzie dużo przeciwników, wiecie, jakiś crowd control, żeby jakoś to s-, przytrzymać, więc, y, mroźną kulę sobie zupgrade'ujemy, to na pewno. I zobaczmy, czy mogę nadal zupgrade'ować. Nie można wytworzyć. Co ja potrzebuję? Kwarc. A ja nie zebrałem kwarcu? Czy zużyłem już pewnie? Mam dwa kwarcu. A może, może mogę kupić u, u dziadka? Dziadek? Kup. Mm, nie.
Szkoda. Okej. Okay. Um, naprawiać. Naprawiać mi się nie opłaca. Mogę ewentualnie spróbować, ale no nie, nie, nie jestem w stanie nic zupgrade'ować niestety. A ja kupiłem kill off. Ja kupiłem kill offa. A kill off ile? dwieście. Dobra, trzeba coś opylić. Trzeba coś opylić, trzeba coś sprzedać za dyszkę. E, tylko tak. E, co ja mogę sprzedać? Wungiel? No wungiel mogę sprzedać. A czekaj, mikstura zręczności, ale ona będzie pewnie warta dychę. E, to podzielę sobie. Czekaj, jeszcze raz. E, jeszcze raz mi podziel. O, i to przestawimy sobie. Nie mogę tego połączyć? Ciekawe. No dobra, mniejsza. Um, nie kup. Sprzedaj. Dobra. Teraz tak. Yy, no ta mikstura zręczności mi się totalnie nie przyda, bo nie będę robił maga w zręczność. To będzie ekstra. To będzie ekstra, żeby użyć na close distance. Szkoda, że nie mogę sobie zachować tej broni. <laughs> Dobra, mikstura zręczności opil-, e, opierdzielona. Dobra i dobra. Okej, i teraz tak, dawaj kill off. Kup. Kill off. I jesteśmy wyzerowani. <laughs> Dobra, ale te dwa zwoje zaraz mi znikną, więc będzie miejsce, żeby tak naprawdę rzucić kill off. To sobie poprzestawiajmy itemki. Portal mamy nieaktywny. Okej, idziemy dalej. Dobra. Okej, tu muszę uważać, bo on właśnie po wybuchu. Dobra, nice, ale dodge. O, to było ładne. Mistrz biegania, to by, to będzie, to by było fajne. Mistrz biegania byłby spoko. To na trójce jest jeszcze, więc jeszcze, jeszcze fajniej. Mhm, tutaj pozbieramy. Dobra. Tu podnosimy kwiata, jest kryształ, okej. Mamy tylko jedną opcję. Dobra, no to le-, jazda. Mroźną kulkę sobie zostawiam na później, bo... O. O, poczekaj, a szczegóły pokoju? Kara za automatyczną łupy jest włączona, o, widzicie? Czyli najlepiej... Nie mów, że wybuch. O, tu jest jeszcze ten ziomek, okej. Ja... A, drewniany. Myślałem, że diamentowy, kurde, jakie to by było piękne, nie? Dobra, jeszcze tutaj kryształek. O. A, no tak, bo on stawia te... Ej, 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 poczekaj, poczekaj. A, dobra, zróbmy... Zróbmy tak, o. Trochę miningu.
Nie, no to podpalenie bije jednak. Okej, pięknie. Złoty zwój z nagrodą. Drewniany łuk. Okej, useless. Złoty zwój, dwadzieścia sześć na odzyskanie pełnej staminy w momencie eliminacji przeciwnika. O! To jest super. No. Bo dla nas stamina będzie mega useful, nie? Okej, tu mamy kowadło, żeby się naprawić, ale czy ja potrzebuję się naprawiać? Czy ja potrzebuję się naprawiać tak naprawdę? Chyba niekoniecznie. Bo w sumie te dwa zwoje zużyję, mam jeszcze trzeci. A te zwoje nie schodzą jakoś szybko. To jest teleport do, na górę, więc to też mi się za bardzo nie opłaca. Po prostu skoczymy tutaj do question marka, który zazwyczaj chyba jest tą skrzynką. No właśnie, zniszczyć skrzynkę, ale z tej skrzynki to różnie wypada. O, super. Okej, dostaliśmy diaksa również. Fajnie, mamy już trzy diaksy. Dostaliśmy łuk, zwój z nagrodą. O, słabo, przelosujmy. Mm, Mędrzec magii D trzy znowu. To jest fajne, więcej depsa jak najbardziej. dziesięć monet. O, jaskiniowy kardamon, okej. Magiczna trawka. Magiczna trawka jest dobra do... Mm, magiczna trawka jest bardzo dobra właśnie, żeby tworzyć mi- te mikstury na staminę, na magię i tak dalej. Więc to oczywiście się opłaca później zebrać. Szkoda, że nie można... No ale to by było w sumie zbyt broken, jakby był w pewnym sensie stash pomiędzy runami, gdzie mógłbyś sobie save'ować itemy od rana do rana, nie? No to by chyba było zbyt, zbyt broken, mi się wydaje. Okej, lecimy dalej. Czy tak patrzę, się wszystko nagrywa, nie? Dobra, teraz trzeba uważać. No i najważniejsza rzecz, na co musicie uważać, jeżeli zagracie sobie w demko, to jeżeli jesteście tu w kopalniach, to uważajcie na czerwone beczki. Pod żadnym pozorem nie dotykajcie. Okej. Dobra. A, jeszcze tam pajęczarze są. Tylko że to jest, to jest ostatni pająk. Okej. Może być e, ziele lecznicze trzecie, ale no... Chociaż nie, no mam hajs w sumie, żeby zrobić potkę w razie czego. Mistrz biegania. No mistrz biegania byłby fajny. Rolka za osiemdziesiąt mnie nie interesuje, więc wybierzemy sobie mistrza biegania, żeby mieć jeszcze więcej movement speedu. Znowu question mark i w question marka ja będę celował raczej. Mhm. Stawił nam się łuk. Ja tego łuku tu nie chcę. Eee, zrobimy tak i zrobimy tak po prostu. A walnę kilof na ostatni, jako że kilof jest typowo sytuacyjnym itemkiem. Dobra, poprzestawiamy, zrobimy sobie jeszcze porządek w ekwipunku. Um, no i będzie fajnie, dobra. To lecimy. Tylko tu może być szansa, że właśnie z tej zniszcz tajemniczą skrzynkę. A, ona jest tam. Tu może być opcja, że masa przeciwników zniesie na... Okej.
Bo ostatnio pamiętacie, jak graliśmy, to cały czas ta skrzynka, kurczę, strzelec nie, a nie chcę rolować. Eee, szansa na zamrożenie. Niech będzie. Eee, dobra, teraz piąteczka, okej. I kopiemy. Oj, Ning! Dobra, super. Okej, drewienko jest fajne, bo drewienko jest dobre do upgrade'ów. Znowu question mark, patrzcie. Ale lucky. Dobra. Zwojami się nie przejmuję, nie? Bo jakby mam w sumie jeszcze ten na zamrażanie, który jest mega broken. Będzie bardzo dobrze dipsy robił. Więc lećmy w question marki. Może w końcu się trafi skrzynka z masą przeciwników w środku. Coś mi się tak wydaje, że to może... Dokładnie. Ole pali! A, F P S-y! A! Olew. Co tu się wydarzyło? Znowu mikstura zręczności, szkoda. Ole kurde, o, F P S-y dostały po dupie, nie? Oj, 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 może to dlatego, że na lapku aktualnie gram trochę słabszym niż, niż mój normalny P C. Tak może być. Ale no faktycznie, jak e, nie wiem ile ich się zrespiło, z piętnaście? I on, i ska-, każdy zrespił więcej, no. Znaczy każdy, każdy zrespił kolejnych. Trochę dużo. Mam drewnianą włócznię. Mogę z-, mógłbym zrobić miedziową. I później, żeby zrobić, potrzebowałbym żelazo. Też bym mógł zrobić. I później mógłbym zrobić włócznię diamentową. Mam trzy diamenty. Tylko drewna bym chyba potrzebował, ale to też do ogarnięcia. Można kupić drewno. A, inventory jest full. Mm. To magiczną trawę wyrzucam. Okej, weźmy sobie miedź, tu jeszcze pokopmy. Dobra, więcej miedzi, spoko. Tej potki nie biorę, bo ona mi zwiększy, zmniejszy magiczne zdolności, nie? Więc y, to jest totalnie nieopłacalne. Ale drewnianej włóczni nie używałbym, wrzucił tu bym sobie łuk. Okej, tak albo tak. Kurde, jesteśmy tacy mega O P, zaryzykuję tutaj z czerwonymi gałami, nie? Pokonaj falę przeciwników. Okej. Oj! Uwaga na nich też. Oni one-shotują. Oni, oni dosłownie one-shotują, więc tutaj trzeba, trzeba bardzo na nich uważać. Okej, level upa dostaliśmy.
A czy tu nie powinien się jakiś przeciwnik zrespić? Halo, halo? O nie. Coś się bugło. O, niestety nasza demówka czyżby miała się zakończyć w tym momencie? <laughs> Kurde, szkoda, mam tam broń O P. Chciałem jej użyć więcej. Shit. Czekajcie, może opcje, ale to opcje nic nie zmienią. Szczegóły pokoju. Spróbujemy pouderzać, może gdzieś się jakiś zbugował, nie? Powinna być jeszcze jedna fala przeciwników. No cóż, zdarza się, nie? To demówka. Jeszcze tak wiecie, pokopię po bokach. Może być tak, że się zrespiło przejście w ścianie. Też się tak zdarza w grach. Kurde, szkoda, bo dobry run był. Aaaa. No nie jestem w stanie nic tu chyba zrobić. Kurde, ja chciałem tak Boruto uwalić. Z tym magiem. No niestety. Chyba że mm, jeszcze zrobię coś takiego. Miedziany, drewniany sztylet wyrzuć. Okej. Jakbym te kryształy pozbierał, czy to coś zmieni? Ale raczej wątpię, coś się musiało zaciąć. No dobra. To chyba na tyle w tym odcinku. <laughs> Szkoda. Szkoda, bo mogliśmy sobie zrobić e, włócznie i odblokować, kurczę. No niestety musimy sobie wyjść. Mogliśmy zrobić, kurde, włócznie i odblokować um, stwórz trzy razy diamentową włócznię. Okej. No, to mogło być lepiej. A tutaj wieżyczki. A, to były wieżyczki ten znaczek. Kurde, ciągle zapominam. A co ma tutaj łotrzyk? Unik w zrywie, pominięcie pocisków w trakcie zrywu. O, to fajnie, jak, jak rolka w Dark Soulsach tak naprawdę. No, jest tam ten taki piksel, gdzie się nie dostaje damage'a w trakcie rolki. Okej. No dobra, dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam was do, mm, do, do, do opisu i tam macie wszystkie informacje oraz wszystkie linki, które potrzebujecie. I dzięki serdeczne. Na razie, cześć, pa.